Dzień dobry. Dzisiaj będzie o bardzo krótkim splicie, więc materiał też pewnie nie będzie długi, natomiast jest to jeden z takich splitów, które lubię. To znaczy chodzi tutaj o samą formę splitu, czyli dwa zespoły, krótkie prezentacje, można by to tak określić, totalne podziemie. Takie rzeczy zawsze gdzieś przykuwały moją uwagę, stąd właśnie ten materiał. Zapraszam. Tutaj akurat w przypadku tego splitu e, ważna jest też informacja taka, a w zasadzie sam fakt powrotu pewnego mm, weterana, e, przepraszam, pewnego zespołu, którego można już e, określić mianem weterana w podziemiu, czyli Xaos Oblivion. E, Split The Cold Mountains, na którym znajdziemy Hatefrost i właśnie Xaos Oblivion. Xaos Oblivion, który milczał, milczał długo, dziewięć lat, a teraz wrócił i w styczniu ukazały się z jego logo dwa wydawnictwa, właśnie ten split oraz Pełniak. Sam split The Cold Mountains to wydanie Lower Silesian Stronghold, C D w Jewel Case'ie. Bardzo fajnie wydana rzecz, jak na tak bardzo krótką rzecz. Naprawdę jest ok. Wkładka może nie jest jakaś bardzo obfita, ale są i zdjęcia, i teksty. Cztery utwory tak naprawdę, w tym dwa intra, bo każdy zespół tutaj przed swoim podstawowym numerem wrzuca intro, choć te intra akurat oba skomponował Xaos Oblivion. Nie jest to długie, bo trwa to szesnaście minut całość, więc nie jest dużo, ale tu nie o to chodzi moim zdaniem. Ja w ogóle zastanawiałem się, czy ma sens, tak szczerze mówiąc, wydawanie tego splitu zaraz obok pełniaka Xaos Oblivion. Bo w mojej opinii to ja bym to zrobił tak, że po prostu wydałbym ten split, trochę poczekał i wydał pełniaka. No ale tu dostaliśmy praktycznie wszystko razem. Był jeden rzut płyt. No i okej, no jest tak jak jest, natomiast polecam najpierw zapoznać się z tym splitem, bo on dla mnie jest takim fajnym wstępem do tego powrotu Xaos Oblivion, a potem dopiero z Radical Anti-Human Ritual, którego recenzja też oczywiście będzie na kanale.
No, ale tenże split otwiera Hatefrost. Hatefrost, który to jakoś w moich oczach nigdy wiele nie zyskał. To znaczy, ja nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem tego zespołu, bo to jest taki no, klasyczny black metal bez żadnych, wiecie, wychodzenia przed szereg, bez żadnego wychodzenia ponad gdzieś tam jakiś poziom średni, powiedzmy. Ale właśnie na tym splicie Hatefrost bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. To znaczy, to jest solidny zespół, to zawsze był solidny projekt i tutaj to, to ja tego też nie będę negował ani trochę. Natomiast nigdy mnie jakoś tam niczym nie zachwycił. A na tym splicie naprawdę zaprezentował się bardzo, bardzo solidnie i bardzo fajnie. I ta jego kompozycja jest oczywiście w stu procentach klasycznie black metalowa, klasycznie zimna, klasycznie chłodna. Hatefrost nigdy nie grał black metalu takiego, o którym moglibyśmy powiedzieć, oho, tutaj dzieje się coś, co wcześniej nigdzie się nie działo. Nie. Hatefrost zawsze grał starą szkołę i ja to bardzo doceniam i ja to bardzo lubię, bo ja jestem, jak wiadomo, wyznawcą starej szkoły, czyli po prostu black metalu. No i ten kawałek Hatefrost taki właśnie jest, całkiem dobrze zrealizowany, brzmi naprawdę interesująco i jest to rzecz naprawdę ciekawa i słuchając tego utworu, e, szczerze powiedziawszy, nabrałem chęci na jakiś kolejny, e, większy materiał od Hatefrost. Potem jest Xaos Oblivion. No i gdzieś w przypadku Xaos Oblivion wiadomo, że nigdy nic nie wiadomo. To znaczy ten projekt potrafił zaskakiwać nieraz. No i czy tutaj zaskakuje? Tak bym tego nie ujął. Natomiast utwór, który tutaj został zaprezentowany, jest y, też na pewno inaczej. Nie jest to coś takiego jak Hatefrost, czyli Xaos nie gra tutaj klasycznie zimno, klasycznie północno, klasycznego black metalu drugiej fali. W moim odczuciu jest tutaj dużo nawiązań do lat osiemdziesiątych, jest trochę rock'n'rolla momentami, można tupnąć nogą. Jest ogólnie ogień i moc, brzmienie jest mocne, solidne, soczyste. Jest to silny utwór, taki naprawdę przepełniony energią. Oczywiście jest w tym też bardzo dużo black metalu, ale takiego trochę, tu jest wszystko na sterydach tak naprawdę zrobione. I powiem szczerze, że ten numer jest świetnym wprowadzeniem do nowego albumu, ale o nowym albumie to będę mówił, jak będę mówił o nowym albumie. Także cały ten split y, broni się jak najbardziej. Jest króciutki, jasne. I ktoś by mógł powiedzieć, kurde, ale wiecie co, no, kupować płytę dla szesnastu minut, dwóch utworów, a tak naprawdę, no czterech utworów, ale tak naprawdę dwóch utworów, bo są dwa intra. No a ja uważam, że tak. E, wspomniałem o tym na wstępie, że lubię takie wydawnictwa, bo naprawdę lubię takie wydawnictwa, bo one mi się kojarzą z tymi cudownymi latami dziewięćdziesiątymi, kiedy takich splitów było naprawdę sporo. Głównie na taśmach oczywiście, strona A jakiś tam zespół, strona B drugi zespół, dziękuję, załatwione.
Czy to też na siódemkach takich splitów dużo wychodziło. Ja to bardzo, wychodzi zresztą do tej pory, ja to bardzo lubię. Mnie to się zawsze podobało. Ja nie muszę mieć na danym wydawnictwie czterdziestu minut muzyki, żeby być zadowolonym, jeśli to wydawnictwo jest dobre. A poza tym takie splity po prostu mają swój urok i w moim mniemaniu one podtrzymują bardzo mocno też przy życiu gdzieś podziemie, bo są dowodem na to, że to podziemie jest ciągle razem. W wielu jego aspektach, może nie we wszystkich, ale w bardzo wielu tak. I kiedy widzimy taki split, ten czy nie wiem, dziesiątki innych, no to widać, że to podziemie gdzieś jest skonsolidowane, że potrafi się zebrać i coś wydać wspólnie. A to przecież zawsze wymaga koordynacji kilku osób. To jest fajna sprawa, ja to bardzo lubię i tak naprawdę to, że to jest krótkie, ani trochę mi nie przeszkadza. No bo wiecie, czasy też mamy takie, że wszystko jest szybko, szybko y, czasu ludzie mają niewiele, więc czasami nawet dobrze, że coś jest krótsze. A poważnie, po prostu uważam, że coś takiego to jest naprawdę część krwioobiegu podziemia, dlatego polecam takie wydawnictwa, zapoznawanie się z nimi. Dzięki temu można też poznać wiele zespołów oraz chociażby nawet jeśli się je zna, sprawdzić, w jakiej aktualnie są formie, więc melduję i donoszę, że Hatefrost i Xaos Oblivion są w dobrej formie i warto poznać ich najnowsze materiały, przypadkiem, przynajmniej w przypadku Xaos Oblivion, a w przypadku Hate Forest warto czekać na coś nowego. Także jeszcze raz polecam Lower Silesian Stronghold, Hatefrost, Xaos Oblivion, To the Cold Mountains. Tyle ode mnie. Dzięki. Do następnego.